Witajcie ciekawscy! Księżna Diana do dziś dnia jest uznawana za ikonę stylu, a niektóre z jej stylizacji pozostają jednymi z najbardziej rozpoznawalnych w historii. Nieodłącznym dodatkiem do jej kreacji zawsze była biżuteria i dziś przypomnimy najbardziej spektakularne dzieła jubilerów ze szkatułki byłej żony księcia Karola. Powiemy Wam o kultowych tiarach, czokerach czy pierścionkach oraz poznacie kryjące się za nimi historie. Jaki był najsłynniejszy klejnot w kolekcji Diany? Który kamień szlachetny nazywano jej ulubionym? Dlaczego mówi się, że Diana nosiła biżuterię w zupełnie inny sposób niż pozostali członkowie rodziny Windsorów, a nawet łamała przy jej pomocy królewską tradycję? Co się stało z kolekcją księżnej po jej śmierci? Czy nadal możemy ją podziwiać w trakcie uroczystości na dworze brytyjskim? Zostańcie z nami do końca i poznajcie sekrety biżuterii królowej ludzkich serc, a jeśli jesteście na tym kanale po raz pierwszy, nie zapomnijcie też o subskrypcji, kliknięciu powiadomień i o łapce w górę. Książę William i książę Harry w wyjątkowy sposób postanowili uczcić pamięć swojej matki i już na początku dwa tysiące siedemnastego roku zlecili wykonanie jej posągu, który dokładnie dziś został odsłonięty w ogrodzie pałacu Kensington. Wybór tego miejsca nie był przypadkowy, ponieważ księżna Diana właśnie tam lubiła spędzać wiele czasu, a później ogród stał się również scenerią do zdjęć zaręczynowych Harry'ego i Meghan. Wybór daty dzisiejszej uroczystości odsłonięcia pomnika też jest wyjątkowo symboliczny, ponieważ pierwszego lipca mija sześćdziesiąta rocznica urodzin księżnej Diany, a warto też wspomnieć, że na sam koniec sierpnia tego roku minie dokładnie dwadzieścia cztery lata od jej tragicznej śmierci. Księżna za życia była jedną z najczęściej fotografowanych kobiet z rodziny królewskiej. Dzięki swoim stylizacjom zyskała miano prawdziwej ikony mody. A wy swoją drogą możecie też zobaczyć jeden z naszych wcześniejszych odcinków, w którym opowiadaliśmy o niezapomnianej kreacji ślubnej księżnej i sukniach innych panien młodych z brytyjskiej monarchii. Link do odcinka pod tytułem dziesięć sekretów sukni ślubnych Windsorów, kreacji Elżbiety drugiej, Kate Middleton i inne macie teraz na ekranie, ale zanim do niego przejdziecie, posłuchajcie o innych niezapomnianych momentach z życia Diany, a mianowicie o tych, gdy zakładała swoją kultową biżuterię. Na początek musimy wspomnieć, że ulubionym kamieniem szlachetnym księżnej był szafir i krążyło wiele spekulacji, dlaczego właśnie on był tak bliski jej sercu. Niektórzy byli przekonani, że szafiry po prostu przypominały księżnej pierścionek zaręczynowy jej matki. Inni twierdzili, że pokochała go, ponieważ pasował do jej niebieskich oczu. A Lady Di sama stwierdziła w jednym z wywiadów, że wybrała szafir, ponieważ, cytujemy, był najpiękniejszy. W pierścionku zaręczynowym, który Diana otrzymała od księcia Karola, jego wielkość była wręcz oszałamiająca, a dwunastokaratowy celioński szafir został dodatkowo otoczony czternastoma diamentami i oprawiony w osiemnastokaratowe białe złoto. Ten kultowy pierścionek do dziś dnia jest uznawany za najsłynniejszy klejnot z kolekcji księżnej, ale warto też wspomnieć, że gdy po raz pierwszy zrobiło się o nim głośno w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, wzbudził też sporo kontrowersji. Dlaczego? Tylko posłuchajcie. Zaręczyny Diany i Karola były niezapomnianym momentem w historii rodziny królewskiej. Tysiące Brytyjczyków z radością przyjęło wiadomość o nowej księżnej, a w centrum zainteresowania był także pierścionek, jaki syn Elżbiety drugiej założył na palec swojej ukochanej. Był on wykonany w pracowni jubilerskiej Gerarda, czyli królewskiego jubilera, i kosztował dwadzieścia osiem tysięcy funtów.
Jak się później okazało, Diana sama go sobie wybrała z katalogu, a to z kolei wywołało spore kontrowersje, ponieważ do tej pory w rodzinie królewskiej pierścionki zawsze były wykonywane na specjalne zamówienie i zgodnie z wytycznymi panów planujących się zaręczyć. To złamanie zasad, którymi się dotychczas kierowano, nie przypadło do gustu zarówno Elżbiecie drugiej, jak i jej poddanym. Księżna nosiła bowiem pierścionek, który mogła zamówić i posiadać każda inna kobieta. Dlaczego więc zdecydowała się na taki odważny krok i zerwanie z tradycją? Otóż przez sentyment. Wybrany przez nią pierścionek bardzo przypominał ten noszony przez jej matkę, a także ona sama chciała mieć coś z szafirem, który po prostu lubiła. Jednak nie tylko biżuteria Diany wzbudzała kiedyś kontrowersje. Klejnoty ze skarbca samej brytyjskiej monarchini wywoływały negatywne emocje, a nawet były przyczynami sporów, o czym zresztą możecie posłuchać w naszym odcinku pod tytułem Elżbieta druga. Tajemnice i zaskakujące zasady wokół diamentów królowej. A wracając jeszcze na chwilę do tematu pierścionka z szafirem Diany, to obecnie można go oglądać na dłoni Kate Middleton. Został jej podarowany przez księcia Williama w dwa tysiące dziesiątym roku podczas ich zaręczyn. Księżna Cambridge nosi też inną biżuterię należącą kiedyś do nieżyjącej teściowej. Często można ją zobaczyć w kolczykach z perłami i diamentami, które Lady Di założyła między innymi do jednej z najsłynniejszych swoich kreacji, nazywanej suknią zemsty. To określenie nie wzięło się znikąd. Obcisła mała czarna została bowiem ubrana przez Dianę dokładnie w tym samym czasie, gdy książę Karol wyznał w telewizji publicznej, że ma romans z Camillą Parker Bowles. Całą jej stylizację z tamtego dnia uzupełniono też innym znanym dodatkiem. Był to siedmiopasmowy naszyjnik z pereł ozdobiony dużym szafirowo-diamentowym zapięciem, który na szczęście nie jest kojarzony tylko z trudnymi momentami w życiu Diany. Księżna miała go na sobie również podczas wizyty w Waszyngtonie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, gdy w Białym Domu zatańczyła u boku Johna Travolty. Biżuterią, która nieodłącznie kojarzy się z brytyjskim dworem, są tiary zakładane przez panie podczas uroczystych wyjść i wystąpień. Dianę najczęściej można było zobaczyć w tiarze z węzłem kochanka, która do dziś dnia jest uznawana za najwspanialszą biżuterię, jaką kiedykolwiek nosiła. Pierwotnie była ona zaprojektowana dla królowej Marii w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, a następnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym Elżbieta druga przekazała rodzinną pamiątkę swojej synowej z okazji ślubu z księciem Karolem. Królowa zaproponowała nawet, aby Diana założyła ją podczas samej uroczystości, ale księżna odmówiła i wolała wybrać na ten wyjątkowy dzień klejnoty rodzinne, a mianowicie tiarę Spencer, którą na swoich ślubach nosiły wcześniej wszystkie jej siostry. Wracając jeszcze na chwilę do tiary z węzłem kochanka. Gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku rozpadło się małżeństwo Diany i Karola, sama księżna zrezygnowała również z praw do tej biżuterii i tiara powróciła do królewskich skarbców. Znów pojawiła się jednak podczas wielkich uroczystości na dworze, ale tym razem na głowie księżnej Kate. Tak jak wspominaliśmy we wstępie, Diana potrafiła nosić biżuterię w zupełnie inny sposób niż panie z rodziny królewskiej. Najlepszym przykładem są tu czokery, z założenia stworzone do noszenia na szyi, które jednak u księżnej sprawdzały się jako opaski na głowę. I tak dla przykładu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku podczas uroczystej kolacji w Melbourne w Australii Diana pojawiła się w szmaragdowo-diamentowym naszyjniku w stylu Art Deco, umiejscowionym na samym środku jej czoła, a ponownie czoker znalazł się na jej głowie podczas kolacji w pałacu cesarza w Tokio.
Pozostałe naszyjniki u Lady Di były widywane już na dekolcie, a niemal kultowym okazał się ten założony podczas spektaklu Jezioro Łabędzie w Royal Albert Hall w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. O jego wyjątkowości nie świadczy jednak sam wygląd i fakt, że został wykonany z pięćdziesięciu jeden karatowych diamentów i rzadkich pereł, ale też moment, kiedy pojawił się w stylizacji księżnej. Tak jak wspomnieliśmy, był to rok dziewięćdziesiąty siódmy, zatem czas, gdy doszło do tragicznego wypadku z udziałem Diany. Właśnie na kilka tygodni przed tym incydentem była żona księcia Karola wystąpiła na jednym ze swoich ostatnich publicznych wyjść w naszyjniku z diamentów i pereł. Był to jeden z nielicznych klejnotów, który nie należał do rodziny królewskiej i został wykonany dla Diany w pracowni jubilerskiej Gerarda. Razem z pasującymi do niego kolczykami stworzył komplet nazwany Jezioro Łabędzie, który po śmierci Diany został sprzedany na aukcji. Zanim księżna odeszła z tego świata, zostawiła list, w którym przekazała całą swoją pozostałą biżuterię synom. To dlatego później tak często pojawiała się ona w stylizacjach Kate Middleton, a także Meghan Markle. Żona księcia Harry'ego nosiła klejnoty nieżyjącej teściowej między innymi w dwóch pamiętnych momentach. I tak podczas wywiadu z Oprah Winfrey, o którym wspominaliśmy w naszym odcinku pod tytułem Wallis Simpson wywołała większy skandal niż Meghan Markle, miała na sobie perłowo-diamentową bransoletkę należącą kiedyś do Diany, a wcześniej na ślubie założyła na palec jej pierścionek z akwamarynem, który ma bardzo symboliczny charakter, ponieważ został wykonany dla Lady Di zaraz po rozwodzie z księciem Karolem i miał oznaczać jej niezależność od rodziny królewskiej. Jak więc mogliście się przekonać, biżuteria księżnej Diany zapisała się grubymi literami w historii brytyjskiej monarchii, towarzysząc zarówno samej Dianie, jak i jej synom w najbardziej przełomowych momentach. A wy ciekawscy, jak wspominacie królową ludzkich serc? Które z zaprezentowanych dziś klejnotów są waszym zdaniem najbardziej kultowe? Dajcie znać w komentarzach pod tym filmikiem, ale także nie zapomnijcie o subie i łapce w górę oraz o tym, że wracamy do was już jutro o osiemnastej z kolejnym odcinkiem z efektem wow. Zatem do usłyszenia, cześć!